Cześć, z tej strony Miłosz, witam was w kolejnym odcinku Kraksploratora, a razem ze mną jest Janek, który gada. To powiedz nam, gdzie jedziemy, skoro tak już jedziemy.
Jedziemy, proszę Państwa, na obrzeża totalne Nowej Huty. Miłosz, dla Ciebie to chyba nie Nowa Huta już.
Wiesz, według przepisów jest to osiedle miejskie, jedno z najbardziej obrzeżnych w Nowej Hucie, aczkolwiek to jest wieś.
No dobra. No to gdzie jedziemy? Jedziemy w stronę, proszę Państwa, Ruszczy, a dokładniej tunelu w Ruszczy. No to myślę, że tutaj przyda się mała wstawka filmowa. Polski film Vinci w reżyserii Machulskiego. No i co? No i tam zobaczmy sobie, co się dzieje w tym filmie. Przypominamy tutaj jedną z początkowych scen, kiedy Cuma wychodzi z więzienia. Więzienia, które widać, jest też tabliczka Nowa Huta. I wsiada do samochodu i odjeżdża w stronę tunelu. No i właśnie, tunelu nam nie pokazali. A tunel jest rewelacyjny moim zdaniem, szczególnie po zmroku. Najpierw zobaczmy go, jak wygląda w czasie dnia. Proszę Państwa, więc z jednej strony więzienie, nie pokazujmy go aż tak bardzo, bo jeszcze się nam służba więzienna troszkę przypieprzy do sprawy. A my zbliżamy się do tunelu. Tunel w dniu też wygląda, myślę, fajnie, ale nie to co nocą. Postaramy się go pokazać nocą. A więc jedziemy. To jest, jest to taki tunel. Nie, nie wiem, Miłosz, jak ty, ale ja sobie wyobrażam taki film, przykładowo jakiś thriller, horror, takie...
Tak, to jest idealne miejsce na jakiś pościg czy zabójstwo.
Tak. Dokładnie. Albo na przykład psujący się samochód.
Tak.
Auto się psuje, ludzie nie wiedzą, o co chodzi.
A tam podjeżdża mafia z drugiej strony.
Tak, a okazuje się, że w aucie w ogóle jest trup w bagażniku.
Nie no, trup oczywiście. No. Bez trupa to w ogóle nie ma co ten.
Oczywiście. <laughs> Dokładnie, nie ma co nawet filmu zaczynać. Miłosz, ale druga sprawa tutaj jest. Jesteśmy od razu w Ruszczy, więc jedziemy w stronę wieży ciśnień, tak?
Tak, wieża ciśnień, wieża ciśnień jest zabytkiem z czasów jeszcze na tyle dawnych. O, tutaj ją widać, za drzewami, zaraz nam się wyjawi.
Za chwilę wyjedziemy.
Jest zabytkiem na tyle dawnym, że pamięta jeszcze czas parowozów, bo właściwie do tego służyły wieże ciśnień, jest to jedna z niewielu pozostałych w ogóle w Krakowie, ponieważ no, są na tyle stare i zaniedbane, że po prostu się je kasuje. No i jesteśmy już, dojechaliśmy pod wieżę ciśnień.
A do niej się da wejść?
Nie da się. A myślisz, że nie próbowałem? <laughs>
Kraksplorator zrobimy. W takim razie kończymy ten odcinek Kraksploratora. Tymczasem wy zobaczcie, jak prezentuje się tunel nocą.